Mamy kolejny odcinek serialu Cały świat przeciw Konfederacji, Konfederacja przeciw całemu światu. Chodzi o świat, no trochę już staje się nudny i przechodzi w horror.
Ale to dobry serial jest.
Ale o jaki świat chodzi? Chodzi o świat demagogii, o świat kupowania głosów wyborców za ich własne pieniądze. No my jesteśmy tutaj uczciwi intelektualnie, jesteśmy po stronie interesu Polaków i my mówimy, że nie będziemy im nic dawać, bo wiemy, że żeby coś rząd komuś dał, musi najpierw zabrać w podatkach albo, jak tu poseł Robert Winnicki zauważył, wydrukować pusty pieniądz, za który płacimy później w cenach produktów i usług, czyli w inflacji. Ten proces rozdawnictwa, zabierania i dawania kosztuje Polaków. Dlatego my, Konfederacja, partia inna niż wszystkie, po raz kolejny się wyróżniamy i postulujemy nie rozdawanie, ale postulujemy radykalną obniżkę podatków dotyczącą energii. Mamy swoje konkretne, konstruktywne projekty ustaw. Ustawa Tani Węgiel, w ramach której likwidujemy podatek VAT, CIT i akcyzę. Ustawa Prąd bez VAT, w którym likwidujemy VAT na prąd. Sprzeciwiamy się też zdecydowanie i postulujemy zrezygnowanie z unijnej polityki klimatycznej, która narzuca kolejne ogromne, bezsensowne koszty na sektor energetyczny i sprzeciwiamy się zdecydowanie likwidacji kopalń, co myślę, że tutaj nasza kandydatka w wyborach uzupełniających Bożena Modzelewska doskonale rozumie i będzie walczyć z tym ze zdwojoną siłą. Szanowni Państwo, rząd pragnie naszego dobra, dlatego mamy go coraz mniej i Konfederacja rozumie, że w interesie Polaków jest to, żeby mieli wolność, własność, niskie podatki, żeby rząd po prostu nie przeszkadzał im w bogaceniu się, w budowaniu gospodarki i my stoimy nie po stronie wyborczego interesu partyjnego, ale po stronie Polaków. Dziękuję bardzo.
Ja mam wniosek formalny o udostępnienie tego nagrania.